Cześć, jestem Kasia, studiuję na piątym roku informatykę i ekonometrię u nas na Wydziale Zarządzania na AGH w Krakowie. Chciałam Wam opowiedzieć pewną historię o sobie i o tym, jak szłam na studia, szczególnie że większość z Was teraz stoi przed prawdopodobnie najważniejszym wyborem w Waszym życiu, czyli wyborem kierunku studiów, no inaczej nie oglądalibyście tego wideo. Kiedy ja szłam na informatykę i ekonometrię, to tak naprawdę z informatyką miałam niewiele wspólnego. Nie uczyłam się jej w liceum na żadnym rozszerzeniu, nigdy mnie nie interesowała. Ale kiedy poszłam na te studia, głównie ze względu jednak na ekonometrię i matematykę, dzięki naprawdę super prowadzącym, super zajęciom, super programom, super przedmiotom obieralnym z informatyki, nauczyłam się jej naprawdę dość dobrze i teraz czuję się w niej pewnie, szczególnie w pewnych obszarach, jak na przykład uczenie maszynowe. Teraz to jeszcze aplikuję na staż z tym związany, więc naprawdę, jeżeli wybieracie kierunek studiów, nie patrzcie głównie na swoje umiejętności, ponieważ niektóre rzeczy to dopiero nauczycie się, kiedy pójdziecie na te studia i to właśnie możecie na pewno zrobić u nas na wydziale.